Od 1 stycznia przyszłego roku organem prowadzącym Zespół Szkół Agrotechnicznych i Gospodarki Żywnościowej w Radomiu będzie Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Prezydent Radosław Witkowski i minister Jan Krzysztof Ardanowski podpisali porozumienie w sprawie przekazania szkoły na czas nieokreślony. Od 1 stycznia jej działalność w całości będzie finansowana z budżetu ministerstwa.
Myślę, że ta decyzja była oczekiwana już od dłuższego czasu w wymiarze społecznym, społeczności szkolnej, ale również nas, władz miasta, ponieważ byliśmy takim ewenementem w skali kraju, gdzie 200-tysięczne miasto jest organem prowadzącym szkoły rolniczej położonej w środku tego miasta, tak?
Zgodnie z porozumieniem przekazanie mienia Zespołu Szkół Agrotechnicznych, czyli prawie 8-hektarowego terenu wraz z zabudowaniami, nastąpi w drodze darowizny na mocy odrębnego aktu notarialnego. Zdaniem wiceprezydenta Karola Semika na tej zmianie skorzystają uczniowie.
Uczniom daje to możliwości nie tylko wzbogacenia pracowni, bo taka jest deklaracja ministerstwa, jeżeli chodzi o pomoc finansową szkole, ale również daje możliwości poszerzenia kierunków kształcenia, ponieważ to specyficzne położenie, o którym mówiłem, szkoły rolniczej w środku miasta, będzie mogło być rozszerzone, jeżeli chodzi o kierunki kształcenia w innych miejscach naszego regionu, które wskaże ministerstwo jako miejsca praktyk, miejsca odbywania staży uczniowskich.
W skład Zespołu Szkół Agrotechnicznych i Gospodarki Żywnościowej w Radomiu wchodzi technikum kształcące w 5 zawodach oraz branżowa szkoła pierwszego stopnia.